Domino, siemano, z tej strony Michaler i witam was bardzo serdecznie po raz kolejny na Minecraft Survival. I poza tym przepraszam, że nie było filmów chyba przez tydzień, ale byłem na wyjeździe sobie. No tak, i w dzisiejszym odcinku wyprowadzamy się z tej domku. Tak, serio, nie wyprowadzamy się, to jest koniec. Poszukamy sobie wioski, bo chciałbym się rozwinąć jak najszybciej, przejść Minecrafta, a nie tak tutaj leżeć i się tylko powolutku rozwijać. Zabrałem już wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy i wybierzemy się na przygodę i zobaczymy, gdzie tak w ogóle się no dotrzemy, gdzie dotrzemy, no. Bo to jest właśnie bardzo ciekawe. Sam się zastanawiam, gdzie dotrzemy. Dezyt sobie zostawimy i wykopmy sobie, albo w sumie nie będziemy zabijać owce, to może weźmy sobie kuszę. O, to pulpit się bardzo przyda, że jak spotkamy jakąś wioskę, to żeby dać tym villagerom jakąś profesję. I to dobra. To teraz łóżka chyba nie musimy zabierać, kowadło obowiązkowo musimy. Ale nie mam miejsca. No dobra, w takim razie weźmiemy sobie coś tutaj z skrzynek. Tak w ogóle może mój brat dołączy. Kuba Kirc. No. Kurde, nie wiem, co tu wziąć. A w ogóle mam tego na sobie? Mam. A to jest nieruszany hełm. Kurde. Dobra, wiecie co? Może sobie wezmę... Może zostawię sobie jeden stack kobla, wiem, to ryzykowne. Ale kowadło... Ale chyba kowadło jest ważniejsze. I tak w ogóle zapomniałem, że miałem kiedyś królika Wernera, ale on zginął niestety. Wpadł do tutaj ogniska Werner. Tutaj do ogniska właśnie. No cóż, no dobra. To w takim razie musimy się pożegnać z tym miejscem. Fajnie tu było w sumie przeżywać wszystkie przygody, kopać w kopalniach. No fajnie było. Ale czas na inne przygody. Dobra, lecimy. Ulala. A to jest moja ulubiona zabawa. Wow, zobaczcie, jaka to satysfakcja tak w ogóle.
No widzicie? Także lecimy. Lecimy sobie, nie wiem gdzie, prawdopodobnie zamierzam się wybrać w tamtym kierunku, bo tam już sam solo byłem i tam jest dżungla fajna. Pożegnajmy się z tym miejscem, fajnie było, ale się skończyło. Dobra. To jest również sensacyjna taka wiadomość. Jak w ogóle mój brat zareagował na tego pranka, co robiłem w ostatnim odcinku z Minecrafta i powiedział, że już nie zagra na tym świecie, ale trudno. Czasami też, ale i tak nie wie jeszcze, że się wyprowadzamy, więc może jednak zmieni zdanie. Okej. Dobra, lecimy sobie, lecimy, lecimy. Wow, wow. A wziąłem łódkę? O nie. Wziąłem wszystko, tylko nie łódkę. No i co ja mam zrobić? Dobra, wiecie co? Wiecie co? Chyba wykopię tą siekierą łódkę. Się wykopię drewno siekierą, nie łódkę, tylko drewno. Ja mam nawet sporo tych cennych rzeczy, szczerze. O, i przyszedł mój brat Kuba Kirc. Przywitaj się z widzami.
Dzień dobry.
Tak, ja sobie gram na Minecraft Survival i wyprowadzamy się z mojej wioseczki, z mojego domku. Jeszcze nie wiem gdzie, ale gdzieś na pewno. Dobra, dobra. Zebrałem tyle i tyle drewna.
Nie czekaj.
Postawię tu sobie pochodnie. O, i mi się moby nie będą respić. Dzięki temu.
Ja się najwyżej.
Dobra, postawimy pochodnie, zmarnujemy wszystkie pochodnie. Wiem, to ryzykowne. Może w sumie zrobimy tak. Taki myk. Dobra, możemy zrobić nożyce, ale tego jeszcze nie będziemy robić. No cóż, dobra.
Ja za chwilę wejdę. A ty zaktualizowałeś Minecrafta?
Oczywiście, że zaktualizowałem. Ja tutaj już...
Jesteś na wersji 1.28 10.
Dobra. I tu crafting postawimy. I łódkę musimy zrobić. Łódkę, łódkę, łódkę. A. No to zrobimy i taką świerkową łódkę.
Ja nie pokazuję, że
Tylko jak sobie Bo to może się tak nie... O, dobra. No i voila. Jakoś sobie radzimy tutaj.
A ty jesteś na pewno na tym swoim koncie?
Tak, jestem na swoim koncie. Może ty nie zaktualizowałeś Minecraft.
Też nie jest, który zwolą.
To nie wiem, co się z tym craftingiem stanie. Dobra, ruszamy. Zbierzmy sobie jeszcze trochę pochodni.
O, wiem.
Okej, widzowie, ja musiałem na chwilę wrócić tam, ponieważ jednak uznałem, że może jednak nie będę aż tyle itemków brał. Spokojnie, widzowie, ja sam wiem, co tam jest, więc spróbujmy znaleźć jakąś wioskę, ale tak, gdzie nigdy nie byliśmy.
Witajcie widzowie w moim którymś tam odcinku na kanale, no 22 odcinku na kanale.
W 22 liczyłem.
I dzisiaj stworzymy nowy survival. I to prawdopodobnie
Lecimy, lecimy. Dobra, lecimy, widzowie, na...
na razie będzie pokojowy, ale potem będzie łatwy, a potem normalny.
Dobra, to widzowie lecimy sobie gdzieś, nie wiem gdzie.
Minecraft
Wow, jak to ładnie wygląda w sumie ten deszcz.
nagrywa Minecraft, nagrywa
Tak, na kanał Michaler. I tak w ogóle widzowie, zapomniałem wspomnieć, że już niedługo zamierza startować mój drugi kanał Michaler Games i na nim będę wrzucać gry, tak jakby, w sensie raz gry na Michaler, a raz gry na Michaler Games.
Guru.
I to tak będzie polegać.
Dobra, kupujemy sobie drewniankę.
Jakby coś tam tej starej wioski kordy mam zapisane, więc nie będę się musiał martwić o powrót. Jakbym chciał wrócić, wiadomo.
A tu zobaczcie, tutaj skrzynkę.
Kurde, trochę ten deszcz psuje atmosferę, ale spokojnie. Ty, co to jest? A bo myślałem, że to skrzynka.
Dobra, jestem.
Ale i tak ładnie to wygląda.
Nie, to jest
Nawet. Taki akacjowy. Ja nie mogę. Jakie góry fajne akacjowe. Ładne są te góry, szczerze. Ładnie te góry wyglądają. Dobra, a teraz tutaj... Teraz tak tutaj. I zaraz będę musiał trochę przebiec, wiadomo. Dobra. No i lecimy teraz, widzowie. Zobaczymy, gdzie w ogóle dolecimy, tak jakby. Chociaż mogłem się w sumie też osiedlić, ale chyba nie ma co się osiedlać w tamtej wiosce. Wcześniej, bo już w tamtej wiosce wiele razy byłem.
Dobra, kupujemy sobie to.
O. Ale to może już w nowej wiosce, jak stworzę już swoje rzeczy i tak dalej.
No.
Ja zamierzam osiedlić się w wiosce villagerów. Żeby tam mieć jakieś rzeczy swoje i tak dalej. O, węgiel. Węgiel mogę sobie wziąć. A poczekaj. O, tak. Ja dużo, nie dość, że mam dużo miejsca, to już węgiel napocząłem kopać, więc węgiel sobie zbiorę, bo się węgiel faktycznie bardzo opłaca.
Więc będziemy survival
Na szczęście wziąłem wszystkie diaksy, które zebrałem, więc o diaksy się nie musimy na początku martwić. No może dopiero potem się będziemy zamartwiać tam o diamenty.
Będę robił trochę rzeczy poza odcinkiem,
I widzowie, dzisiaj jeszcze planuję, będzie może Age of History i ten kraj mój, Erixa. I zaczynamy serię z Age of History, może już na nowym kanale. Dlatego jak utworzę go, to wpadajcie i subskrybujcie tamten kanał, bo na nim będą gry tylko grać. Będę grać tylko gry na tym kanale. No, a my już lecimy sobie do tej wioski.
Dobra, chyba sobie stak kamienia najwyżej. Tylko stak kamienia.
O, jeszcze mamy tutaj krówkę, to może...
Michał.
O, i mamy, proszę bardzo. Dziękuję, dziękuję bardzo. No, chyba skóra nam nie za bardzo będzie potrzebna. Chociaż w sumie do książek.
Ja kiedyś nagrywałam sobie na survival, ale to teraz nie opłaca się go nagrywać, bo za dużo nagrywam poza odcinkiem.
Chociaż w sumie do książek może. No, to prawda. A ja na tym też trochę za odcinkiem zrobiłem.
O kurde.
No dobra. Ale żadnej wioski nie zauważyłem. No cóż, lecimy sobie. A tam jest magma na dole, to poznaję. I w sumie portal do Netheru. I w sumie będziemy chodzić po jaskiniach, jak tam się jakieś jaskinie oczywiście znajdą.
Mam dwa diaksy. No dobra, to teraz to.
O, to jest taki biom dżunglowy bardziej. Widzę taki biom typowo dżunglowy jakiś, nie?
I wyruszamy. Mamy jeszcze trochę drewienka.
Okej. Wow. Ładnie wygląda ten biom. Ja tutaj poza odcinkiem nic nie robiłem praktycznie poza odcinkiem. Od ostatniego odcinka oczywiście, z pranka na...
Ej! Co to jest za wilk?
A brat to słyszy.
Co to jest za wilk? Co to?
Bracie, jak skomentujesz mój prank. Wow, co to za wilk?
A, bo są nowe, bo tam są...
Jakby coś to u brata można, więc wpadajcie na kanał Kuba, Kuba TV. Znaczy Kuba, nie, Kuba TV, tak.
Chyba TV. Jak YouTube.
Pomyliło mi się, Kuba TV. Na Kuba TV wpadajcie ikonką z taką konsolą.
No ja już napisałam.
Ja zlinkuję, ja wam podam link w opisie do kanału. Ja, jaki duży las bambusowy, zobacz.
Jak lubicie Polska trenuje, za chwilę będziemy...
Zobacz. Ja cię kręcę. Zobacz, jaki las bambusowy tu jest.
Michał, ale my zebraliśmy 5000 Bambusów z Bartkiem 2 dni.
Fajnie.
5000 staków bambusów.
Co?
Znaczy 500. 500 staków, dobrze, dobrze.
Ktoś zebrał kiedyś podobno milion. Ja widziałem gościa, który zebrał milion bambusów. Ale to chyba nie ma sensu tych bambusów zbierać. Ale tu mogą być pandy w tym lesie w takim razie. Ale po pandy, to wiecie co, widzowie? Ja chyba zapiszę sobie po odcinku kordy. Bo mogę zobaczyć na nagraniu te kordy, bo tutaj pozycja i tutaj mam wyświetlone właśnie kordy tej dżungli, więc sobie zapiszę te kordy. O, mamy owce, bam! Na shota skierowałem. I będziemy mogli sobie łóżeczko zrobić. Super.
Na razie na tym świecie jest pokojowym.
Dobra. Widzimy się, jak zobaczymy. Zobaczcie, co znalazłem, widzowie. Panda. Widzicie?
Zlagowało mi się wszystko.
Panda.
Oh no. Oh no, oh no, oh no.
Ale jazda. Zamierzam takie odcinki z gier robić, że to masakra. O, widzowie, patrzcie, to właśnie
Po prostu połączę film.
takiego wilka widział mój brat. Patrzcie, jaki on jest ładny. Można nakarmić? Nie, co jedzą wilki? A w sumie nie wiem.
Kości.
A, no tak, kości, to muszę szkieleta zabić. Już pamiętam, okej. To muszę zabić szkieleta. Trochę się noc robi i trochę słabo. Dobra, więc lecimy.
Ja
Okej, widzowie, już tak bardzo, bardzo długo błądzę po tej dżungli. I zobaczcie, lawa. Nawet fajnie, dobra.
Lawa pulka.
No i dlatego sorki, że nie nagrywałem przez tyle dni. Ale teraz będę już nagrywać regularnie. Przynajmniej takie mam plany, bo...
Dobra,
O, gepard! Widzę geparda, zobaczcie, gepard.
wchodzę na świat, bo mi wyrzuciło, było za duże lagi. Nie wiem, czy to się nagrało, że było takie duże lagi. No, ten to
Dobra. To lecimy.
Krowa. Gdybym miał buławę, która wyjdzie w następnej wersji, to
Wow, dobra. Ale ten Zobaczcie, widzowie, co ja tutaj znalazłem. Ej, dziwnie się zbagowało, śmiesznie nawet trochę. No. Dobra, widzowie, już trochę błądzę, już bardzo długo błądzę po tych różnych takich miejscach.
Jak chcecie, widzowie, Żeby nie wiem, kiedyś założył swój serwer, bo da się.
Ty, kolejny taki bug. O co chodzi?
Bo
Bagują się rzeczy dzisiaj na odcinku.
Big Black Bass and the Big Black No.
Kurde, no. Ta burza mnie już... Co jest? Ej, ej. Ja nie mogę.
To.
Chyba znalazłem się na zakazanych miejscach. O co tutaj chodzi?
Ja też takie miałam na Kubowiczce.
O co chodzi? Jakie to śmieszne, no.
To jest bank.
To jest śmieszne nawet trochę.
Ja kiedyś miałam taki idealny kwadrat, który taki czekał. Bo w Minecrafcie nie trudno, żeby zdobyć kwadrat. Ale z wody to trudno.
O co tu... Co się tu odwala? Ja nie mogę.
No dobra. Kupujemy to weźmiemy.
Dobra, lecimy, lecimy, lecimy dalej.
Lecimy. Dobra, mamy już 20 do
O, jakie fajna kopalnia, ty, jaskinia.
Naszym celem na dzisiaj jest znalezienie wioski.
Jesteśmy pod górami, jesteśmy na podgórzu.
Mamy.
Dobra, wiecie co, widzowie, my się już widzimy, jak naprawdę znajdę tę wioskę, bo ten filmik ma już trwa 17 minut, no.
Dobra, o, bierzemy miecz. W przyszłości mi się przyda. Ale teraz
Oczywiście, że ci się przyda w przyszłości miecz. Dobra. Widzowie, widzimy się już jak znajdę.
miedź.
Dobra, widzowie, znowu jesteśmy w wodzie.
Dobra, to widzę się to trochę. O, żelazo. Małpką. Jest.
Tak.
Ty się przydaje?
Kurde, no co jest?
To będzie praca.
Dobra,
Dobra, chyba nie ma wszystkich ciekawych rzeczy, jak to. To wtedy znowu będzie
to lecimy tutaj. No i widzowie, subskrybujcie kanał. No, nie, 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 kończę, no przestań, Kuba, no ja nie kończę. No zobaczcie, widzowie, już, no, możliwe, że, nie wiem, spójrzcie, no, przebyłem chyba jakieś 1200 kratek, a chociaż sam nie wiem ile kratek, ale bardzo dużo, a nie znalazłem żadnej wioski, no to jest jakieś porąbane.
Oprócz tamtej, którą znalazłem.
No tak. Ale w tamtej się chyba nie będę osiedlać. Dobra. Lecimy sobie.
Czy da się zrobić?
Kurde no. Dobra. Musimy znaleźć jakąś wioskę. Zobaczymy, czy ją znajdziemy. Widzowie, już tak długo szukam tej wioski, że chyba no na razie już nie chcę.
Ja znalazłem na razie kilka złotych. Dwa żelazo.
Na następnym odcinku będziemy kontynuować.
Mało.
Dzięki, że byliście ze mną na tym odcinku. Subskrybujcie kanał, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć. Puh!
Dobra, ja